Pomachamy Wojtkowi, uwaga. Machamy.
Nie wyszło, za blisko jesteśmy.
Prosto, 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 prosto. Brawo, dziewczyny.
Żeśmy weszły.
I w prawo.
A, i w prawo.
Dobra, co teraz robimy?
Tu w prawo.
Której? To jest dziurka. To jest dziurka, ja wiem. Czekamy chyba.
Rozważymy teraz tajemnicę światła. Tajemnica pierwsza. Chrzest Pana Jezusa w Jordanie.
Święty Jan Chrzciciel powiedział: przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby On się objawił Izraelowi. Ujrzałem Ducha, który jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz Ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Chrzest Pana Jezusa w Jordanie jest publicznym objawieniem Syna Bożego. Z Tobą, Maryjo, Matko Moja, dziękuję Trójcy Świętej za to, że Jezusa stojącego w wodach Jordanu wśród pokutujących grzeszników Bóg Ojciec objawił jako swego Syna i Zbawcę nas ludzi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
I dar jedności w Duchu Świętym niech będą z nami wszystkimi. Moi drodzy, jesteśmy w Sanktuarium Matki Bożej Gietrzwałdzkiej, w miejscu objawień Matki Bożej dzieciom warmińskim. Matka Boża przemawia po polsku do dzieci w czasie Kulturkampfu, co jest również znakiem, że ta ziemia jest ziemią prześladowań, ale i ziemią wierną Panu Bogu, wierną Matce Bożej. Serdecznie witam parafian z parafii Świętego Mikołaja w Szwarcenowie z księdzem Przemysławem.
Bolewskim, który odprawia mszę świętą w intencji wszystkich parafian, a zwłaszcza pielgrzymów. Również witam parafian z parafii Świętej Małgorzaty w Leoncinie, w diecezji warszawskiej, z księdzem Kamilem Nowackim i z dziećmi komunijnymi. I witam również moich parafian z parafii Świętego Stanisława Kostki w Karolewie z księdzem Wiadomym. Kochani, cieszymy się z tego, że tutaj jesteśmy, że możemy się modlić i dziękować Panu Bogu za to miejsce, za tą naszą polską Fatimę. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie sprawować Najświętszą Ofiarę.
Ale to chyba trzeba, wiesz co, zaraz Asia, dasz mi do torebeczki.
No weźmiesz ty jedną, ja
Asia? Z jednego kubeczka?
No.
Jest tylko jeden, kochanie. Wojtek, chcesz się napić wody? Źródełka?
Ja mam swoją. Ja nie mam. To jest na pewno źródełko. No. Ja muszę posmakować. Ja to posmakuję. A ja nie. W drugą stronę się wychodzi. Tutaj nie boli, tylko tu. No to wychodzę. Taka zimna bardzo. I za mocno wody. Dobra, bardzo fajnie to powiedziałeś. Za mocno wody. Ale serio. Dobra, ja idę się umyć.
Nie, tam nie ma.
Dobra, chodźcie. Chodźcie tutaj na chwileczkę.
Dzieciarnia! Dzieciarnia! Kamila! Tutaj!
Takie małe.
Uwaga. Każdy bierze jedną buteleczkę ode mnie, dobra?
Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
O plemię niewierne, jak długo mam być z wami? Jak długo mam was znosić? Jezu, uginałeś się pod brzemieniem głoszenia prawdy. Cierpiałeś niewymownie z powodu niewiary tych, którzy chodzili za Tobą, szukając jedynie własnych korzyści lub goniąc za sensacją. Teraz wgniotło Cię to w ziemię. Zbawicielu, dziękujemy Ci za Twoją konsekwencję i za to wyznanie rozdzierające Twe serce. Niech ono poruszy nas do głębi i wyzwoli od płycizny i pozorowania relacji z Tobą, które Cię tak bardzo boli. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. Powiedział więc do nich Jezus: mój czas jeszcze nie nadszedł, ale dla was zawsze jest odpowiedni. Was świat nie może nienawidzić, ale mnie nienawidzi, bo ja o nim zaświadczam, że złe są jego uczynki.
Jezu, nie wahałeś się ujawnić swym krewnym okrutnej prawdy o ich całkowitej przynależności do świata i zupełnym rozbracie z Tobą. Dlatego teraz samotnie przemierzasz tę drogę, mając Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Jezus rzekł do nich: uważajcie i strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. Oni zaś rozprawiali: czemu rozprawiacie między sobą o tym, że nie zabraliście chleba? Czy jeszcze nie rozumiecie i nie pamiętacie owych 5 chlebów na 5000 i ile zebraliście koszów? Ani owych 7 chlebów na 4000 i ile koszów zebraliście? Jak to nie rozumiecie, że nie o chlebie mówiłem wam, lecz strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. Jezus zdjęty z krzyża, zabity, zbity na śmierć, uwielbiamy Cię za ujawnienie tej prawdy, że śmiertelnie wycieńczony jesteś z powodu małej wiary, braku pamięci, całkowitego niezrozumienia Ciebie przez nas, Twoich uczniów. Zbawicielu, błagamy Cię, nie pozwól, byśmy okazywali się tak beznadziejnie niepojętni, pozbawieni pamięci i skarleli w wierze. Który zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Pan Jezus złożony w grobie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie broń przed sobą, tak jak kupcy czynili w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Jezu złożony w grobie, dziękujemy Ci za bezcenny przekaz prawdy, że wszystko, co czynimy, winno zasługiwać na nagrodę Ojca Niebieskiego w Jego Królestwie. To też nie powinniśmy jej poszukiwać na ziemi, bo zagubiemy się z nią w grobie.
Daję budyń, tylko że dwa budynie, ale nie cztery. Trzy, trzy. Na dwa budynie trzy szklanki mleka. Gorący budyń na pewno. Nóż, budyń.
To jest popłukaną trochę.
150 to nie schodziło, nie? A tylko co
Ale herbaty?
Tak.
O, ja od serca się starałem. Trzymaj herbatę.
Cukier obok. Nie, ja nie słodzę. Tu jest ketchup, ale trzeba w nim zrobić dziurkę. A i nikt nie rusza, co?
A to tu jest, no tam
Jest, dziurka jest.
No dobrze, ona może iść. Tam w cieniu może siedzieć.
No tak, zaraz podjedziemy z kiełbachami, będziemy mistrzami.
Już można, już.
Tak, tak. No, tak, bo tam było tak.
Ale nie mam przy sobie, nie wiem.
Teraz idziemy już do domu.
Jakoś właśnie czegoś mi brakowało. Solo i później wkleimy. Szukałem podobnej i nie znalazłem.
Rzeczywiście my się poopalamy. Też mówiłaś to? Tak, ja dla Kornelii. Trzeba nam
Ale fajnie, super. Wojciech, super.
Może potem ruszymy.